Besi do Siergieja, Besi do Siergieja, odbiór.
Tu Siergiej. Szefie, chyba się udało. Pierścień zadziałał. Co teraz?
No cóż, dobre pytanie. Powiedz mi lepiej, co widzisz.
Szczerze, szefie, jest tu ciemno jak w dupie Beliara. Nie widzę niczego.
A widzisz Hegla?
Co takiego, szefie? Nie rozumiem.
A nie nic, taki żarcik mi się wyrwał. Spróbuj iść przed siebie, może coś wykminimy.
No dobra, idę.
Świetnie. Raportuj, jeśli coś zauważysz, bez odbioru.
Szefie, mam jedno pytanie. Szefie. Kurwa, chyba sobie poszedł.
Beziu, chcesz trochę potrawki z chrząszcza? Właśnie odgrzewam z wczoraj.
Chcesz, żebym się pożygał?
Hehehe, hehehe. Ty stary kawalarzu, już ja cię dobrze znam. Potrawki nigdy nie odmówisz.
Słuchaj, Diego, odpowiedź musiała być tak samo głupia jak pytanie. Nakładaj, a nie pytaj.
Szefie, szefie, słyszysz mnie? Ech, musiał zostawić włączony odbiornik, no nic.
Jakie dobre. Mogę wylizać garnek.
Jasne, ale jest pewien kłopot.
Co takiego?
Burek już to zrobił.
A to cwana bestyjka, wie co dobre. Ej, Diego, jedna rzecz mnie zastanawia.
Co jest, drogi przyjacielu?
Jak myślisz, nasz drogi Siergiej da sobie radę?
Wiesz, myślę, że jeśli powiem, to...
Ułatwisz mi zakład?
Dokładnie. Hehehe.
No to przejdźmy od razu do meritum. Ja stawiam oko i nosa, dwie stajnie ogarów i powiedzmy, a zacznę skromnie, 2000 skrzyń magicznej rudy. Na to, że przetrwa oczywiście.
Niepoprawny optymista, zawsze taki byłeś. Ja w takim razie kontruję to rocznym karnetem do czerwonej latarni, tresowanym trollem z moczymi jajami i starożytnym mieczem Adanosa, rozjemcą.
Chyba chciałeś powiedzieć rozjebcą?
Stój, podróżniku, jeśli życie ci miłe.
Na Adanosa, kim jesteś i gdzie jesteś?
Jestem strażnikiem tego wymiaru, na imię mi Niwram.
Czy to nie jest po prostu Marvin od tyłu?
Nie przerywaj mi, śmiertelny, zresztą czy to ważne? Znaleźliśmy się na granicy światów między wymiarem Adanasa, a za tamtym, co zwiesz domem oraz paćmią, źródłem wszechmocy największego Boga tego świata.
Co to za Bóg?
Stonos, Bóg kamienia.
Czyli jestem u celu, to wymiar ruskich modów.
Zgadłeś, podróżniku, można rzec, że znalazłeś się za liniami wroga.
Jakiego wroga?
Wroga prawdy śmiertelnej. Mówisz, że nie widzisz, jak patrzysz prosto we mnie. Rozmawiasz ze mną, a więc słyszysz, jednak pozostajesz głuchy na prawdę. Rozmawiasz ze mną, więc mówisz, jednak nie używasz tego daru, by chwalić prawdę, lecz po to, by powiadać kłamstwa.
Co to znaczy?
Nie wiesz.
Nie.
Kurwa, kolejny niedomyślny. To miejsce jest domem prawdy, co tam twoje splugawione oczy nie są w stanie jej dostrzec. Będziesz tu tkwić, dopóki nie otworzysz się na fakty istnienia i egzystencji.
Hej, Diego, słyszysz to?
Co takiego?
No z odbiornika, zapomniałem go wyłączyć. Chyba Siergiej coś ma. Siergiej, słyszysz nas?
Tak, szefie, głośno i wyraźnie.
Masz coś.
Ta, właśnie rozmawiam z Niwramem, strażnikiem wymiaru ruskich modów.
Na słodkie usta Gomeza, przerywamy to.
Co jest Besi? Czemu?
Morda Diego. Siergiej, słuchaj, w torbie masz podwójne dno. Pociągnij sznurek na boku torby, by go odsłonić. W środku znajdziesz draże gorniarze. Zjedz je. Przerywamy symulację.
Mam je, szefie. Wreszcie coś widać. Co to, szefie?
Wypowiedzenie. Jesteś zwolniony.
Co, dlaczego?
Prima aprilis, mój przyjacielu. Świetna robota. Teraz wiemy, z czym przyjdzie się nam zmierzyć.